Piłem sześć plus puszek coli dziennie i budziłem się w nocy, żeby więcej wypić. Tak pokonałem uzależnienie. Kiedyś naprawdę byłem uzależniony od napojów gazowanych. Codziennie potrafiłem wypić co najmniej sześć puszek, a czasem nawet więcej. Dochodziło do tego, że budziłem się w środku nocy z ogromną ochotą na kolę. Przechodziłem przez dwunastopak w dzień lub dwa i wpadałem w niepokój, gdy brakowało jej w domu. Zdarzało się, że specjalnie jechałem do sklepu po więcej, nawet jeśli oznaczało to wyjazd w środku nocy. Uświadomiłem sobie, że mam problem, gdy zaczęły mi dokuczać bóle głowy na skutek braku napoju. Próbowałem rzucić kilkakrotnie, ale zawsze wracałem do złego nawyku. Dopiero gdy zaczęły mi dokuczać problemy zdrowotne, zrozumiałem, że muszę przestać. Rozpoznano u mnie wysokie ciśnienie krwi, a spożycie napojów gazowanych było jednym z głównych czynników. Wiedziałem, że muszę zerwać z tym nawykiem, ale było to trudne. Zacząłem stopniowo zmniejszać ilość i w końcu udało mi się całkowicie przestać. Było ciężko, ale wiedziałem, że to dla mojego dobra. Obecnie piję wodę i czasami pozwalam sobie na napój gazowany jako przyjemność. Moje zdrowie się poprawiło, a ja już nie odczuwam tak wielkiej potrzeby sięgania po kolę. To była trudna droga, ale cieszę się, że udało mi się przezwyciężyć to uzależnienie.